Cześć, witajcie. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak traktorek kosi mokrą, wilgłą trawę. To jest coś takiego, to jest mokre. Miałem kilka zapytań odnośnie co zostaje po skoszeniu. Troszkę zostaje. Lepiej jest, jak jest słoneczna pogoda, nie ma opadów, ziemia jest sucha. To jest zdecydowanie lepiej, natomiast jak już jest teraz wrzesień, to już są surowsze noce, więcej wilgoci, no i tak to po prostu jest. No, trawa nie jest jakaś duża, ale widać, jest wilgoć na niej, jest mokra lekko po nocy. To widać też po traktorku. Wszystko się po prostu brudzi z gliną, z ziemią, klei. Jak widzicie, to nie jest to, co było w lecie koszenie. No to tak jak widać, co tu się dzieje. Także dzieje się tu dużo. Wszystko się klei, mokre jest. Takich kilka, co ostatnio mnie wkurzało w tym deku. Tak powiem pokrótce, bo nie wiem, czy wy macie te same problemy z tym. Pościągałem te osłony z tego powodu, gdyż tutaj się no, zbierało się dość dużo trawy, jakieś patyki gdzieś tam po lesie gdzieś przejadę. No i to aluminium zaczęło korodować po prostu od tej mokrej, wilgej trawy, która się tu po prostu osadzała. Jak widać tam dalej, może z drugiej strony, to aluminium jest dużo czystsze. O, tutaj widać, ono jest poza tam gliną, ale nie widać na nich korozji, a tu już się po prostu zaczyna gdzieś od tego, no, od tego mokrego, tej trawy, która po prostu tam woda, niby się to wymyje, ale no niestety nie da się bez ściągnięcia tej osłony. Wyrzuciłem to, jeżdżę bez osłon. Teraz można to łatwo domyć, nie ściągając deku. Także jest lepsze dojście, żeby tutaj trawa się nie osadzała. Także to takie pokrótce, co zauważyłem, co mnie denerwowało, tak większość osłon to praktycznie cała reklamówka z tego traktora była. Nie wiem, po co to jest. To jest maszyna, a nie zabawka dla, nie wiem, dzieci, które mogą gdzieś palce włożyć.
Także lepiej to zdecydowanie jest odkryte. Można to łatwo wyczyścić, umyć. No, to tak poza tym pokażę Wam, jak to kosi. Także troszkę się trzeba namęczyć, bo jest to mokre. No źle się mokrą trawę kosi. Palimy. Ja mu daję zawsze tyle gazu. Więcej nie daję, bo to według mnie nie ma sensu. Klei się to na okrągło, jest mokre. Ale pomału można skosić. Kosić. No, nożem nie mam, jakoś ostatnio nie ostrzyłem, także mogą być tępe. To też może mieć wpływ na jakość tej trawy skoszonej. Zaraz zobaczycie, jak wjadę w trawę bardziej troszkę większą. Zupełnie nie ma problemu z koszeniem. Przy większych trawach, takich mokrych, to trzeba wolniej jechać niestety, bo się to klei. Kretowiny też swoje robi.
Generalnie zapycha się mokra trawa. Słychać po silniku, jak to dusi. Są trzy noże, dek ma 127 cm, także opór jest dość duży. Jedziemy tutaj. Tu jest trochę kretowin, także zobaczycie, jak go zacznie mulić z tą mokrą trawą. Lej szybciutko. O, tu już jest troszkę mokro. Generalnie kosi, nie ma problemu. Dam mu więcej obrotów, ale to też niewiele pomoże.
No to tyle, myślę, że pokrótce pokazałem, jak sobie traktorek radzi z taką mokrą trawą, wilgłą właściwie, bo to nie jest po deszczu, niezbyt duża. Ktoś mnie tam gdzieś prosił, żeby pokazać, jak kosi taką dużą trawę. No powiem tak, jak to się będzie robiło powoli, na przykład taką trawę też kosiłem, ale to jest męczenie sprzętu według mnie i to jest przerośnięta stara trawa, która nie była praktycznie cały rok tutaj koszona. To tu kiedyś coś ostatnio kosiłem, próbowałem. No ale to jest zbyt dużo trawy, która po prostu musi zostać wyrzucona i tu jest tak naprawdę problem, jest ona zbyt długa i tam ktoś właśnie pytał, jak z dużą trawą. No jak to będzie jakaś rzadka trawa i nieprzerośnięta, no to myślę, że bez problemu powoli sobie da z tym radę. Natomiast z takim dziadostwem to jedynie rotacyjna kosiarka może to skosić, także tutaj myślę, że odradzałbym. Szkoda silnika męczyć na tym. Ja tu zerwałem pasek, właściwie dwa, bo silnik <laughs> nie chciał zgasnąć, a opór był tak duży na nożach przez tą dużą trawę, że po prostu no, zerwał się raz, potem drugi raz. Także próbę zrobiłem, nie nagrałem tego, no ale mogę to powiedzieć z doświadczenia, że to nie ma sensu. No i tyle. Także sprzęt się pobrudził dość mocno, pewnie nim to skoszę, to będzie jeszcze brudniejszy. Także widzicie, jak się to tu wszystko, tu się nawet zakleiło. Uuu. Patrzcie, co się dzieje. Myślę, że ten filmik jest dość, dość długi. Ma już 11 minut. Myślę, że nie przesadziłem z długością. Także traktorek mam od tamtego roku, drugiego, bodajże drugi, trzeci sierpień 2018. Spisuje się dobrze. Także ktoś chce kupić, to polecam. Sprzęt jest mocny. Radzi sobie.
Pozdrawiam panów, którzy mnie <laughs> hejtują i piszą różne, różne ciekawe rzeczy na temat, że to jest kosiarka. Owszem, jest kosiarka, ale to nie jest kosiarka za 5000, tylko za 20 kilka tysięcy. Ma więcej koni od malucha. Także tutaj co się może zepsuć, bo nie wiem, chyba ci panowie nie rozumią, w czym rzecz. Jedyne, co może siąść, to hydro, no ale to trzeba uważać delikatnie, po prostu ciągnąć takie cięższe rzeczy, czy tam przedmioty, cokolwiek, czy przyczepki i wszystko pomału da radę. Jak się to robi gwałtownie, no to wiadomo, można taką skrzynię przeciążyć. No i co za tym idzie, uszkodzić ją. Poprzedni traktorek miałem, tamten Snapera, 9 lat. Powiem szczerze, po 9 latach dopiero skrzynia się zepsuła, hydrostatyczna, w której nie wymieniałem oleju, dopóki nie osłabła. No i wymagała naprawy. To było jedyne, co się w tym traktorze zepsuło. A to, co ten traktor pociągnął, przewiózł z ziemi i przecisł tą łyżką z przodu, no to kilkanaście ton, jak nie lepiej. Także tutaj takie głupoty, co piszecie, to sobie zachowajcie dla siebie i myślę, że nie macie racji do końca. To tak pokrótce. Zepsuje się, co stoi na przeszkodzie? Traktorek jest do naprawienia. Hydro najwyżej założy się mocniejsze i dalej będzie chodził. Także ktoś, kto to pisze, to myślę, że nie ma takiego traktorka, nie wie, co to potrafi. Ci, co mają takie traktorki, to wiedzą, na ile ten sprzęt stać i ile tym sprzętem można pociągnąć. Także pozdrawiam tych panów, tak pokrótce. Pozdrawiam Was wszystkich. Myślę, że nie zanudzałem, nie jest zbyt długi film i że trochę nie narzekałem. No ale myślę, że zdarzyło mi się to pierwszy raz teraz, gdzie po prostu trochę tam opinii było różnych. No to jest czyjaś po prostu opinia, także też to uszanuję. Tyle. Pozdrawiam. Myślę, że to jest w tym roku już ostatnie koszenie albo przedostatnie. Zobaczymy, jak z tą pogodą, bo różnie mówią. No ale generalnie jak już będą chłodne noce, to ta trawa już tak nie będzie rosła. I tyle, no.
Także jeszcze raz pozdrawiam Was. Do następnego filmiku. Pozdrawiam, cześć.